Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Davidb9310, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Max Payne 1. Tak więc kontynuujemy. Jesteśmy w części trzeciej, rozdziale czwartym. O fuck. O fuck, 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 fuck. No. Jak on nie dostał? O, w dupę. No! Wy to widzicie? Kurde, kończy się ammo. Też będziemy sobie z Uzikiem. Fuck. O fuck. Nie. A skorzystamy sobie z granatnika. Jak ja tym nie trafiłem? O, teraz dostał. On... Ciekawe, czy mu trafię. Jak to nie trafiło? No ja nie mogę. To moje umiejętności snajperskie są takie elitarne. Ale dobra, nie będę tyle latał ze snajperką. Chodź tu, mój kolcie. O fuck. O, dupa. Tam jeszcze koleś leci. Weźmiemy shotguna. Jeb. Jeb. O kurde. No nie, i od początku. Czekajcie, to i wezmę tutaj z grubej rury. A co ten drugi? Wezmę ich tu wszystkie z grubej rury, kurde. No. Jeszcze żeś nie dostał. No. Jak z grubej rury, to z grubej rury, nie? Tego już chyba nie wezmę. Ale z tego go wezmę. Co to mamy do śrutówki? Dobra, tutaj leci ten koleś. No bullet time go załatwimy. Dobra, padł. Jeszcze jest drugi, który się zbugował. Wow. Zbugowany koleś by mnie prawie zabił. Dobra, ammo do śrutówki. Fajne ślady opon. Tam nic nie ma tutaj. O, tu. Painkillery. Dobrze, sejwik. Co tu miałeś? Aha, fajna beretka. O kurde!
Będę musiał to chyba częściej korzystać z tego skoku. Coś jeszcze tu jest? O kurde! Ła, jak ty do mnie trafiasz? O, to jest akcja. A nie jakieś chowanie się. Dobra, sejwik. Tutaj chyba znowu ktoś będzie. Aha, samochód stoi. No właśnie. Tam ktoś wyleciał. O kurde, tutaj też ktoś jest. Mnie się kończy ammo. Dzięki za przypomnienie, jak mam na imię i nazwisko. Czekajcie, tu save'nę. To może być gruba akcja. O. Właśnie. No dobra, postrzelamy z tej beretki, bo mi się Colt skończył. Znaczy nie, nie można tego nazwać Colt, bo Colt to jest pistolet, tak dokładnie. Tu nikogo nie ma. O, w dupę. No ile jeszcze ciebie muszę pakować? Cały magazynek w niego poleciał. Czy ktoś jest? Nie. To znaczy... Kurde, tu nie ma painkillerów. Dobra, zapiszemy. Tu jeszcze przeszukamy. Jest jakiś pokój, nie. Telefony. A, są painkillery. O, jest ammo do mojego Colta. Trochę za mało. O kurde! Ginę, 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 ginę. Zginę, zginę, nie ma szans, żebym przeżył. Wow, jednak przeżyłem. Aż sam to nie wierzę. Nic nie ma. Nikogo nie ma, nie. Kurde, nie dwie beretki, jedną. Wow, to była hardkorowa akcja. O kurde, ale żebym się zlęknął. Ja nie mogę. No i mam tu wyjść. A, to jest kłódka. Ale dobra, najpierw trzeba zabić tego kolesia. Jak ty mnie widzisz?
Ała, nie włączaj. O, zabiłem go? Zabiłem. Dobrze. Brama niby otwarta. A, tutaj. Kurde, to jest za bardzo otwarty teren. Właśnie. Skąd wyjdą? Ale fajne kule. Czekajcie. Hardkorowa akcja. Tu ktoś był, ten. O. Uzi, Desert Eagle, Uzi. Nie, jednak muszę częściej korzystać z tego skoku. Ale mi wyrwał. Oho, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Jedna kulka mi została w magazynku. Dobrze, miałem środki przeciwbólowe. O nie, granat! Ale żem dostał, nie, czekajcie, wczytam to. Z czym by się na nich rzucić? No nie, no znowu. Dobra, beretka. Nie, czekajcie, tutaj trzeba... O nie, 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 nie. Oho. Czekajcie. Użyjemy sobie znowu grubej rurki. No! Wy widzieliście tego misa? Ale się pięknie ustawili. Gdzieś chyba w środku. Gdzie? Znaczy gdzie ja jestem, to wiem, ale gdzie ty? Dobra, są środki.
Jeszcze ktoś? To jest otwarte. Tu nie można zejść w dół? O Jezu, jakżebym się zlęknął znowu. Koleś, nie strasz mnie. A, tu chyba trzeba iść. Czekajcie, pójdziemy jeszcze tu.
Brawura. Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
No.
Policja.
O to chodzi.
Działania. Docierają do nas meldunki o pożarze w rezydencji Westchester, która należy do Angelo Punchinello, rzekomego ojca rodziny mafijnej Punchinello. Wbrew wcześniejszym oświadczeniom policja twierdzi, że Max Payne nadal znajduje się na wolności, kontynuując krucjatę przeciwko mafii. Jemu też przypisuje się to podpalenie.
Nie przypominam sobie, żebym coś podpalał, chociaż pamiętam płomienie.
No. O płomienie to chyba mu chodziło przez tą Walkirię, co mu mózg się palił, czy jakoś tak. Nie pamiętam, jak to tam było opisane. Jest jakąś broń? A, śrutówka. Czekajcie. What the fuck? Wyjdzie ktoś? Ja sobie ciebie przeszukam. Gdzie? No to muszę pamiętać o tym, że on trochę w dół leci. Fuck! Jeszcze coś tu jeździ. Myślałem, że to jest jedyny. A jeszcze tutaj siedzisz. Padł? Padł. Widzieliście tego pięknego heada? To był piękny head w czep. <laughs> Tutaj ktoś jeszcze jest. A, to nam zabarykadował chyba tylko drogę. Skąd? Jak mi w plecy wysunął. Teraz tu! No ludzie, ogar! Czekajcie, teraz polecę na bullet time'ie. Dobra. No, tutaj były painkillery. No i beretki. Czekajcie. Save'ik. Dobra, to jak tutaj był ten koleś. A nie, bo tam nie będą widzieć. Lul. To była dobra akcja.
Jep, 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 jep. Fajnie, fajnie widać te kulki, jak lecą. Wstawaj, Max. Pięknie. Nie wiem, czy tu można tak bezkarnie biegać. Kurde. Dobra, dostał. Leci sejwik. Kolejne piętro za nami. Uhu. Tu nic nie ma? Nie. Coś czuję, że coś tu wyskoczy zaraz. A, was jest tutaj dwóch, to może wam z Mołotowa zarzucę. No to ten Mołotow. Aha. Spoko. <laughs> Jak oni umarli? Czekajcie, save'a. No tak jak mówiłem, będę tutaj okrutnie save'ował i to powtarzam. Gdzie, gdzie? O kurde, co to jest? Moździerz? Znaczy, Boże, moździerz, co ja gadam. Granatnik? Zdążył rzucić, fuck. Dobra, skrytka. Nie, to jakiś shotgun jest. Jackhammer. Pierwsze słyszę. No ale spoko. Tak myślałem. Fuck. Kurde. Tak myślałem, że tam coś wyskoczy. No jeszcze któryś? Ała. Czekajcie, tutaj jednak save'nę. Właśnie dlatego mówiłem, żeby save'ować. To się przewalę tutaj z grubej rury. O kurde, nie spodziewałem się, że jeszcze trzeci idzie. Czekajcie. Lol, jaki wytrzymały ten koleś.
Jak ty żeś do mnie strzelił? A, są painkillery, dobra. Czyli chyba w tamtą stronę nie trzeba iść.
Maksiu, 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 wystaw głowę z kryjówki, wie? Naprawdę nie znoszę ludzi, którzy nie akceptują tego, co nieuchronne. Nie robią tego, co mogą.
Gdzieś ty jest?
Nie, muszę robić to, co słuszne.
Kolejny nieśmiertelny koleś, ale dobra, umarł. To musiał być jakiś...
Automat zaczął dzwonić.
To epicki komentarz. Ale dobra, to na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku odbierzemy ten automat, który skomentował Max. Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!